Teraz?
W ogóle.
Ale teraz to zrobiłem?
Ta, no. Tam jak jechałeś do tego parkingu, to ty tam, jak widziałeś Paweł po prawej, to kamerą wróciłeś.
Ale, wy, ale wy, wycofałem, wycofałem.
No ale to i tak już się wjebałeś. To już, to już wiesz, to już nie ten.
Tak?
A jak dojechałeś do tego parkingu, to ty dłużej parkowałeś, jakbyś nawrócił tam na światach, co pisałem, to byś był tu.
Tak?
Dla ciebie to jest chuj.
Ale ciężko się jeździ po Krakowie, powiem wam, że tak dziwnie tu się jeździ, że chuj.
No, u nas jest mniej, yy, więcej mniejszych uliczek.
Czyli zajechałeś sobie dalej po prostu na tym parkingu.
Oho, uwaga. Uwaga, testujemy.
Dobra.
W chuj mi smakuje sos.
No to musisz, wiesz, chwilę, nie? Przejść, żeby cały chwycić ten.
To jest top lepszy tak moim zdaniem. Tak? Że to jest najlepsza?
A z ciekawości, bo nie wiem, czy jesz ostrawę.
No.
Mhm.
Yy, tą kolkę mogę wziąć trochę?
To potem, tak, tak, wyciągnij.
No,
Potem sobie odnie... otworzyć ci to?
Nie, spokojnie, sobie tam.
Dobra.
A co to, do tego?
Eee,
Do kepsa jeszcze?
No, ayran.
no to do ajranik sobie wziął taki. To jest jogurt z wodą i z solą.
Okej.
Zajebista sprawa. I ten, bo jak wiesz, przegryzie ci się kawałek, to sobie spróbuj od niego na przykład sosu.
Mm.
Jak jest ten.
No ten jest git.
Smakuje ci?
A lubisz ogórki kiszone?
No tak średnio.
No, też.
A masz krzywki.
No.
Znaczy nie no, lubię, ale nie, ale sos z ogórka nie umiem sobie wyobrazić.
Powiem ci tak, czekaj. Yy... Tylko on jest cierpki. I tu jest właśnie cała rzecz, patrz. Jak na przykład masz tak, jak my ci, ja ci dam teraz, to on może ci nie smakować.
A ten zajebisty.
Bo to jest ten kiszony.
To jest kiszony.
To weź se przelicz. Nie, nie na kebab. Normalnie przelicz.
Kebab wezmę.
Bo to inaczej będzie smakować z tamtym sosem. O to chodzi. No wypierdol tam ten.
Nie, dobry.
I ten. Tylko że on jest cierpki. Ja ci dam, a ty będziesz bardziej rozumiał, o co mi chodzi.
Okej.
Bo
Dobry.
Testujemy ziomek sos.
inaczej smakuje. A ty masz ziołowy sam. I też będzie, yy, i też będzie taki cierpki.
To jest ziołowy.
Ziołowy.
To ja go mam tu.
Nie, zjedz se sam.
No.
Bo o co chodzi właśnie? Że inaczej smakuje sam, a inaczej w kebabie.
To prawda.
No, bo on jest tu już mocniejszy, to jest tak jak woda z syropu. Lepiej leć syrop samego nie wypijesz, musisz
Gdzie?
Mhm.
mieć wodę. I właśnie o to chodzi, dlatego nie dajemy tych sosów do spróbowania, nie?
Też się komponuje jakoś, nie? Z składnikami.
I dlatego inaczej troszeczkę ten kebab smakuje, przez te sosy, nie?
Nie no, ten jest zajebisty, to mi się podoba.
A szybko kurwa teraz się jedzie z Warszawy. Oni piszą, ty Meduska, ten jedzie do ciebie?
Mordziu, y
A ja mówię, no ale to pewnie siedzi w domu. No już wychodzi.
lecimy do radia zaraz, a później lecimy do studia.
No co ty gadasz? Patrzę na to trzy godziny, a tu
No,
Kurwa, no nie mogę nagrać.
mieszka.
jeszcze obwodnica teraz jest, nie? Krakowa.
No właśnie ja patrzę, ej, gdzie on jest kurwa, tyle tuneli? A on mówi, no to tą nową obwodnicą. Ja, aha, tam jeszcze nie jechałem, więc wiesz. Dla was?
Czekajcie, bo piszę z Kubą.
Robisz Tak, możesz zrobić. Jest.
Co powiesz? Kozak, co?
Zajebisty, no.
Dla mnie będzie ta wersja wege kebaba.
Chuj mi smakuje.
No i ostry w miarę, spoko.
Więcej kalorii. Który sosik? Chyba jeden, każdy może ostry.
Puszczamy numer?
Puszczamy, ziomek, tak, premiera. Kurwa. Premiera kebabowa.
Nie, bo jeden chrzanowy. Tylko. Od razu jest tak dobry?
Dziękujemy.
Tak, no.
Dziękujemy.
Karta gotowa?
Dobra.
Natrafiliście, jak ludzi nie było, a teraz może być i potem tak i tak na zmianę. U nas nie ma, wiesz. Ale też miejsce jest takie, wiesz, my nie jesteśmy w takim miejscu, gdzie jest turystów dużo.
No.
Tu musi ktoś specjalnie przyjść.
Ktoś wie, że to tu jest po prostu.
Nie, ale kozak kebab.
Tak, inna, inna ten.
Zajebisty, no.
Taki oryginalny, wiesz co, nie smakuje jak każdy kebab.
No, no e, tak, bo to w ogóle jest inaczej niż, no, nie jak z budy chamski kebab, nie?
Dla ciebie?
Spoko, spoko.
Mało.
Dobra. YouTube Studio, kurwa.
Ty zrobiłeś te dwa? Tak?
Oho.
Nie. No to rób. I mięso? O Boże, sosik, sorry. To łagodny.
Łagodny.
Nie ma łagodnego.
Pierwsze jeden jest łagodny.
Uwaga, puszczamy numer.
Dobra. Wybory.
No i co?
Ciężkie zrobiłem.
Publiczny trzeba dać.
No.
Dobra, elegancko.
Natychmiastowo, nie?
Karta?
Nie, bez tej premiery. Pójdź normalnie jako tako.
dwadzieścia.
A, okej, zrozumiałem.
No, myślę, że tak będzie lepiej.
Dobra.
Bo nie mamy, wiesz, rozbiegu przygotowanego.
Jest jeszcze kurczaki?
Bo jak premierę robisz, to dobrze jest promować przed, że będzie premiera, wiesz.
Okej, ja zrozumiałem to, że wiesz, że natychmiastową premierę to, że z bomby właśnie wpada, nie?
Nie, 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 właśnie to wtedy masz tą premierę taką, że odliczanie, live jakby.
A, dobra. Ja w ogóle niedawno zacząłem sam wrzucać, wiesz, klipy, no, bo tak to wrzucali z wytwórni, nie?
Numery.
I nie wiedziałem.
No i co, już jest na YouTubie?
No jest.
Widzowie, wejdźcie na kanał Wiatr na YouTubie i sobie ocencie klip.
I? Dobra, cześć. Dzień dobry, cześć. Będą dwa kebaby, ten mały i średni.
Będą dziewczyny z live'a, z tańców.
Mały i średni, tak.
Musimy też dodać coś na ten, storki, nie?
Mhm. Jemy i robimy promo.
Tak, a ty możesz przypiąć na przykład y, klip do czatu?
Mhm.
To by było zajebiste też.
Salwa, weź przypnij link do, do klipu.
Dziękujemy za dobry.
Pa, już komentarze sypią wariaty. Pozdro Kongo.
No i to jest to.
Trzeba im serduszka poprzypinać zaraz.
Dawaj, pozdrawiamy każdego, <clears throat> kto napisze teraz na, na YouTubie.
Dobra.
Dawajcie.
Pozdrawiamy Daris, Martin. Czekamy na komentarze i pozdrawiamy każdego.
I łapka w górę.
No. I łapeczka dla zasięgu.
To jest.
Subskrybujemy Wiatra.
Kurwa.
szesnaście komentarzy, pa.
Zajebiste.
Ochwat. Zielun.
Pozdro.
Magiczna kredka.
Karta gotowa?
Jak to siądzie, to będziemy ten...
Bo na wynos jest.
robić bangery dalej, co?
Mhm.
Tylko beat potrzebujemy jakiś zajebisty też na wieczór.
To może napisz już do niego, żeby przygotował może jakiś.
A jaki klimat lecimy? Co chcesz?
Klubowy czy wakacyjny taki bardziej?
No to, no to wołowina, nie?
Bo barania jeszcze drobowego trochę mamy.
Nie, nie, ale to było baranie dwa,
Widzowie.
Klubowy czy, czy wakacyjny?
jeden czysty, jeden średni, miętowy.
Ale... No kurwa, chyba klubowy, nie? Byśmy mogli jedno chyba.
No właśnie, bęgerek.
Chociaż wiesz, wszyscy robią teraz klubowe numery.
Yy, od razu jecie? Czy sezam lepszy?
Tak, tak, tak. A jeszcze to i kole zero.
Hmm.
Karta gotowa?
To było.
sześćdziesiąt sześć.
Co to za dzwony biją?
Tu jest kościół taki jebitny robię.
A.
Byliśmy świetni. Nie, wnuczka.
On jest dość ładny ten kościół, nie ukrywam, aczkolwiek...
No. Ja jestem antykościelny, ale...
I tak właśnie, no ja też, ale ma komunię moja i wiesz.
Ale no to mówię, wnuczek.
Zrobię, żeby prezenty dostała, a potem nara.
Wnuczek, ale nie, wnuczek ma i byliśmy pierwszy raz tutaj, to coś
Wiadomo. No. Księża są spoko, bo to są Salezjanie i oni są na młodzież nastawieni.
No, no, właśnie zdziwiony byłem, bo gdzieś
To taka yy,
przez przypadek e, no, ko, koło nas, koło nas na kapelę Andrzej też są.
kościelna sekta trochę. Salezjanie. Oni są trochę tak bardzo za...
Dobra, ile to mniej więcej tak trwa tak?
Czekaj, sezam się robi tu, no to dziesięć minut.
A, to ko, tylko kola nie z lodówki, dobra?
Zobaczcie się. Będzie słychać na zewnątrz.
A tego nie...
Yy, ona jest wyłączona lodówka, akurat dzisiaj nie włączyliśmy. Jest chłodna po prostu.
Kurde, sos sezamowo-orzechowy.
Chyba że chcesz trochę cieplejszą,
Mogę spróbować sos orzechowy?
Nie, nie.
Ten?
To ci mogę nałożyć tego.
Daj, ja ci dam.
No tak chcesz. Ale ten kebab serio, no.
Tylko że one są, mówię, inaczej, więc on jest bardzo
Jak ten smak?
Zajebisty, zajebisty,
mulisty. W
Zajebisty, nie?
no to jest...
kebabie jest dużo, dużo lepszy. A tak to jakbyś olej jadł.
Chłopie, a moja mieszanka.
Wiesz co, my kiedyś braliśmy u Pawła, to
Będzie ciężki, tak?
Nie, fajny. Ja lubię takie.
ten lepiej wjeżdża, z tym sosem lepiej.
Okej.
Dobra, ja następnym razem wezmę sezamowo-orzechowy.
A próbowaliście od siebie?
Stary, ten jest, no ej, spróbuj ode mnie jak chcesz. Ten jest rozpierdol, ten naprawdę jest kurwa kozak, no.
Pozdrawiam.
A jak lubisz jeszcze masło orzechowe, moje ulubione połączenie to jest kiszony ostry i sezamowo-orzechowy.
A to właśnie?
I wtajemniczeni ludzie biorą
Jest lepsze trochę tam.
Okej.
zawsze to, jak już spróbują, to biorą, nie?
Dobry.
No mi lepiej wjeżdża mój.
Kiszony taki bardziej
No.
Ale właśnie i o to chodzi, że każdy, tu jest tyle
świeży.
Tak.
smaków, że każdy to dla siebie znajdzie.
On nie jest zły, tylko jest po prostu zupełnie inny, nie?
Mhm.
Także jak będziesz następnym razem, to sezamowy do tego i...
Twój idealnie pasuje.
Ten ma takie jakieś ziołowe, nie? Coś, jakieś zajawki takie ziołowe.
Co?
U meduzy ten kebab.
To ziołowe.
A, okej.
Normalnie kolendra, koperek,
<laughs>
Dobra.
plus inne tam jeszcze suszone, bo akurat kolendra, koperek są,
No to czuć, nie?
Tak?
no moje, to są akurat świeże, a tamte mamy jeszcze dodatkowo suszone w tym, nie?
A, to ten jest kurwa petarda, nie?
Żeby ten.
Dobry.
Dobry, dobry.
I ostry.
Mhm.
Bo sobie zrobiłeś, nie?
A właśnie, a jak ostry dla ciebie?
Spoko.
Do przejścia.
<clears throat> Ja ogólnie lubię ostre, ale jak coś jest takie dobre ostre, a nie ostre, żeby było ostre, wiesz o co chodzi?
No dobra.
No to na przykład y, ja lubię właśnie sam, albo on jest słony, więc on fajnie podbija. Niektórzy nie lubią słonego, nie?
Mhm.
Ale na przykład y, moim zdaniem to nawet jakbym jebał samego, to rano nie będę miał problemu, a pójdę na K F C niby na zwykłe, wiesz, tam kurczaczki i rano kurwa męczy, bo tam jest taki sztuczna ta ostrość, wiesz, taka chemia władowana. I to jest tak podbite,
No tak.
No a w skali ostrości ten to u was jest jaki?
że
Taki... No.
to, to u nas to jest średni.
Średni, okej.
Dla u nas.
No to dla mnie też jest średni, no dobra.
Ale no, my to jemy mocniej na przykład, no
No.
No, no, no.
to wiesz.
No to on jest, jest czuć ostrość, ale jeszcze taki, wiesz, do jebania.
Dla ciebie cześć?
A jak? Weź ten, F pięć.
No w ogóle idzie to nieźle, stary.
Tak?
Paweł.
No dawaj, czytamy kolejnych wariatów.
Paweł chrzanowy, no.
<laughs>
On jest tylko średni. Karta gotowa?
Ty, sześćdziesiąt komentarzy nawalili.
O, Kongo, pozdro, Ben dziewięć, prezydent.
K M G, to bracia moi.
No zajebiście.
dwadzieścia pięć.
Zajebiście.
Gasły światło, tu ziomek tu śpiewa, Plastek dziewięć sześć.
Kurde, tygrysy, patrz, ale ja was kocham,
No.
Aha, chaty cię pozdrawiają moje przy okazji.
widzowie. <clears throat> Pozdrawiamy, nie wiem, czy mogę tam wejść do ciebie.
No co tu masz? My mamy tak to rozwiązane, bo komputer jest pod spodem, a tu masz dotykowy, wiesz.
Siema, witam was serdecznie, moi drodzy. Moderek jest, o, widzę tutaj wariatów. Siemano, siemano.
O, Pajalo! Siema mordo!
Ja akurat go nie lubię.
<laughs>
Ja nie pozdrawiam.
Oho, o, zatarczki. A Pajalok akurat y, mieszkał w Krakowie niedaleko i dość często u nas bywał. A wy gdzie streamujecie? Na Twitchu czy...
Spoko.
Tak, no. dwieście trzydzieści dziewięć.
Jeszcze raz?
Na Twitchu streamujecie, tak?
Na Twitchu, no.
Okay.
Widziałeś? Jakie mam kurwa, znalazłem przodka swojego, teraz byłem stary w tym, w Dreźnie.
Ej, podobny bez kitu.
Ej, w Dreźnie byłem i chodzimy sobie po muzeum, a tam jest po prostu obraz i mówię, gdzie kurwa przodek, może ziemię tu są moje.
No.
<laughs> W Niemczech, nie?
I kebab by był.
A?
Drezno to kiedyś Polska była.
Kadyrow jest bardziej podobny
Ej,
No
akurat.
bez kitu podobny.
tak. No, bo tam Miśnia była, jest dalej, stąd się te miśnieńskie porcelany i wszystko i ten, no tak, tak.
sześćdziesiąt cztery.
No to były polskie ziemie
Ziomek, tak?
Dobra.
zachodnie, nie?
Nagram story, jak jem kepsa.
Na premierce, dawaj.
Jest premiera.
Tak, dzień dobry.
Jaki numer masz?
Już patrz.
Y, ta, tak.
Mały ziołowy.